Cześć, witaj w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Tu Jola, krawcowa i instruktorka szycia ze szkoły i sklepu z maszynami ultraMaszyna. Zastanawiasz się nad tym, czym różni się maszyna przemysłowa od maszyny domowej? W tym odcinku pokażę Ci najważniejsze różnice. Maszyna przemysłowa jest wstawiona w specjalny stół i nie da się z niej korzystać bez niego. Zajmuje zatem zdecydowanie więcej miejsca niż maszyna domowa. Blat do maszyny przemysłowej ma najczęściej długość 105, 110, 120 cm, natomiast szerokość od 50 do 55 cm. Maszyna domowa jest sprzętem bardziej kompaktowym, można ją przenieść, stawić w dowolnym miejscu, na dowolnym blacie, na szafce lub schować do szafy, kiedy z niej nie korzystamy. To była pierwsza różnica. Natomiast druga to maszyna przemysłowa szyje tylko jednym ściegiem. W przypadku stębnówki przemysłowej jest to ścieg prosty. Maszyna wieloczynnościowa ma z kolei kilkaset nawet programów ściegowych. W przypadku zróżnicowanego domowego szycia przynajmniej 3 ściegi są ściegami niezbędnymi do różnorodnych prac krawieckich, chociażby zrobienie dziurki, czego w przemysłowej maszynie nie otrzymasz, i na przykład zygzak, kiedy chcemy robić jakieś aplikacje. Kolejną różnicą będzie prędkość szycia. Maszyna przemysłowa może szyć z prędkością nawet do 5000 wkłuć igły na minutę. W przypadku maszyn domowych to jest średnie tempo 800-900 wkłuć na minutę. Czyli różnica jakie masz możliwości szybkości szycia jest zatem bardzo duża.
Ważną też różnicą będzie tak zwane wolne ramię, które zasadniczo ma każda maszyna domowa. Wygląda to właśnie tak, że po zdjęciu obudowy masz taki wysięgnik, który jest nazywany wolnym ramieniem. Natomiast w maszynie przemysłowej mamy dużą powierzchnię, ale z kolei równą. Nie ma możliwości nałożenia na przykład nogawki od spodni czy rękawa. Co jeszcze można powiedzieć o maszynie, o różnicach w tych dwóch maszynach? To jest na przykład oliwienie maszyny. I teraz tak, maszyna przemysłowa jest zamontowana tak w stole, że możemy ją tak odchylić i pod spodem jest miska olejowa, w której musi być zawsze olej na takim poziomie, że wszystkie mechanizmy, które teraz widzisz pod spodem w maszynie, te wszystkie metalowe części, one pracują podczas pracy i one pobierają w tym czasie olej. To musi być zanurzone w oleju. Natomiast maszyna domowa wystarczy, że będzie zaopiekowana bardzo pod względem czyszczenia i podczas czyszczenia możemy też nalać odrobinę oleju na szmatkę, którą czyścimy i w ten sposób maszyna będzie tak jakby nakarmiona olejem, ewentualnie jakieś kropelki, ale dosłownie kropelki oleju są wpuszczane w te mechanizmy, które pracują, a specjalny odcinek, który znajdziesz w opisie do tego wideo, taki filmik, będzie o konserwacji i czyszczeniu maszyny domowej do odnalezienia na naszym kanale. Znasz już najważniejsze, podstawowe różnice między maszyną domową a maszyną przemysłową. I teraz co wybrać? I tak w zasadzie, jeżeli szyjemy amatorsko, dla siebie, nawet dużo i kompleksowo, przeróżne rzeczy, to maszyna domowa powinna zaspokoić Twoje potrzeby. Natomiast jeżeli szyjemy zarobkowo i dużo cięższe rzeczy, to powinniśmy pomyśleć o maszynie przemysłowej. Natomiast i tak najlepiej mieć komplet. Maszyna przemysłowa do ciężkiego, długiego, dużego, szybkiego szycia i maszyna domowa jako wsparcie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi rozjaśniło Ci się, co to jest maszyna przemysłowa, a co maszyna wieloczynnościowa i że to są dwa zupełnie inne sprzęty.
Rodzaje, modele i marki dostępne na polskim rynku możesz obejrzeć w naszym sklepie internetowym www.ultramaszyna.com. I jeśli zastanawiasz się, który z tych sprzętów wybrać dla siebie, napisz lub zadzwoń do nas, a pomożemy Ci w wyborze i rozwiejemy wątpliwości. Na koniec serdecznie zapraszam Cię do śledzenia naszego kanału. Kliknij przycisk subskrybuj. Dzięki temu za każdym razem, kiedy pojawi się nowe wideo, otrzymasz powiadomienie.